Serio, czasami te wasze komentarze po prostu mnie rozbrajają. No trwa wojna pozycyjna na Islandii, nie zmienicie tego. No to są uroki Europki, trwa bardzo... Jezus, ile oni coraz więcej dywizji się pojawia, co jest nie tak z tą grą? Ale przede wszystkim, Ave My Towarzysze, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem znajomy Króliczej Polski, to jest Hearts of Iron 4 na modyfikacji Kaiserreich, nasza syndykalistyczna Polska. Dlaczego dzisiaj nie ma munduru? Bo dzisiaj jest rocznica wybuchu I wojny światowej, więc z tego miejsca chciałem życzyć oczywiście wszystkim wesołej tej rocznicy, żeby było szczęśliwie, przyjemnie. Inwazji na Polskę w sumie jest to ta sama rocznica. Ciekawe, jak wy obchodzicie ten piękny dzień na naszej historii. Czekajcie, bo ją zbanują kiedyś na tym YouTubie. Co... Dobrze, że się zaczynam powstrzymać. Dobrze, że się zaczynam powstrzymać, to idziemy w dobrym kierunku. Dlatego też nie ma niemieckiego munduru, no bo kuwa, nagrywanie w dniu wybuchu wojny w niemieckim mundurze to już jednak by trochę było za dużo. Przede wszystkim chciałem jeszcze zaznaczyć, że pozbyliśmy tego dekadenckiego, imperialistycznego zachodniego sojuszu syndykalistów, którzy odeszli od wartości tradycyjnych. Ja stworzyłem sojusz, jak otrzymam rozgrywkę, powinien się stworzyć, to możemy od razu anulować. I od razu wam mówię, że ja dałem roboczą nazwę. Aha, właśnie, bo wy sami mi przypomnieliście, a ja o tym zapomniałem. Daj kilka dywizji. Mogą być te cztery w sumie. Daj te dywizje, zróbcie cyk, zróbcie tutaj jakiegoś Litwina. I dajcie tu linię frontu, żeby przypału nie było, żeby nie było przypału, żeby wszystko się zgadzało, było szczęśliwie. Myślę, że ten pan sobie poradzi z czterema dywizjami obroną cieśniny. No właśnie, dobra. Otrzymujemy rozgrywkę, właśnie, czekajcie, stwórzmy ten sojusz. On powinien się stworzyć. Czemu się nie stworzył? Niedobrze, czekajcie. Dużo, dużo lepiej udało się stworzyć nazwę, znaczy sojusz i problem jest tylko z nazwą tego sojuszu, bo ja jestem bardzo mało kreatywną osobą, kompletnie nie znającą się na tym. No i wy, widzowie, musicie mi oczywiście pomóc w komentarzach, bo komentarze skupiają ekspertów, jak nazwać ten sojusz. Na razie to się nazywa ZSRP, czyli Związek Syndykalistycznych Republik Polskich. No i miałem bardziej... O Jezus, jak to pięknie się dzieje, gdyby jeszcze ta Austria była neutralna, a my byśmy mieli dokończone wybrzeże. A, i tak wiemy o tej Bułgarii, ale liczę na to, że Węgrzy sami sobie z tym poradzą. Zobaczcie, jak oni się ładnie przykleili do tych Bułgarów. Poza tym to jest masa dywizji pozostała na zachodzie. Ty, czy oni mają lotniskowiec? Boże, ja już myślałem, że Niemcy wyprodukowali pierwszy lotniskowiec, to byłoby porąbane, to byłoby naprawdę chore. A, i przeniesiona stolica została do Warszawy, ktoś zasugerował, że w sumie zbliża się pierwsza wojna światowa, znaczy druga wojna światowa, gdzie jest rocznica, więc ładnie, historycznie przenieśliśmy stolicę do Warszawy, pięknie to wygląda, więc co? Z fabryczki wolne, no i to mi się podoba. A weź wszędzie to buduj, bo to już szkła sensu nie ma. Jakby jeszcze Kaiserreich, nie wiem, czy na Kaiserreichu nie ma tej mechaniki, że infrastruktura boostuje wydobycie. To jakby to boostowało wydobycie, to jeszcze można by było się zastanawiać, ale obecnie to pal licho. Gumy potrzebujemy, to cyk od Mittelafryki. Pomożemy ich w walce z tymi syndykalistami przeklętymi. Czy dywizje są na miejscach, czy Pozycje wyjściowe zostały zajęte. Bo teraz musimy sobie odpowiedzieć na jedno, ale to zajebiście ważne pytanie. Okej, już jestem, przepraszam za ten leciutki przeskok. Co ja to mówiłem? Czy my chcemy na całej długości linii frontu puszczać? W sumie odpalimy atak i zobaczymy, czy będziemy po prostu dywizjami pancernymi manewrować, bo to oni mają w sumie po dwie dywizje na froncie. Oni chyba jeszcze walczą, o właśnie, oni walczą nam daleko na wschodzie, więc to jest idealny moment, żeby po prostu się wbić w tych parszywych ruskich i wyzwolić naszych radzieckich towarzyszy. Otrzymujemy rozgrywkę. Czy wszystkie dywizje są? Czy ja wrzuciłem lotnictwo? Oczywiście, że ja lotnictwa nie wrzuciłem, bo po co wrzucać lotnictwo? Po co wrzucać lotnictwo do naszych armii? Gdzie jest armia pancerna? To jest armia pancerna. Macie zapewnić dominację w powietrzu armii pancernej. To jest podstawa, to jest pierwsze uno duos. Żeby było jasne, żeby było jasne. Niech samoloty się przerzucą. Upadek Rio de Janeiro. Po przerażającym szturmie Andea sił Co tu się dzieje? O, ale syndykalistów. W końcu ucichły, mimo świetnej pozycji obronnej Brazylian garnizon nie był w stanie powstrzymać wrogiego natarcia. Katepa i większość miasta szybko wpadła w Andrea. Kim ty jesteś, Andrea? Bitwa o miasto zakończyła się o niedobitkach Brazilian Armii walczących o przetrwanie w górach i lasach. Boże, a to było takie piękne imperium brazylijskie, jakie to piękne było. Ale tych syndykalistów tu się szerzy. Większość zabudowań Rio została uszkodzona podczas działań wojennych. Kopułę Candelary zniszczyli, Andrea to ostrzał o tunel. Dobra, kogo interesuje Ameryka Południowa? Wiecie, co nas interesuje? Totalen Krieg für Kaiser und Vaterland! A, tak! A. Dobra, więc teraz tak. Daj mi moje dywizje pancerne piękne. Przeatakujcie. Dajcie wsparcie piechotki. Dajcie wsparcie piechotki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zmniejsz tempo na 4, no bo na piątce to już jednak z Rosją to nie będzie jak walczyć. Czy oni przebijają nasze czołgi? Nasze czołgi są nieprzebijalne. Pięknie, pięknie. O to chodziło. O to chodziło. Jak Węgrzy sobie na południu radzą? No, Węgrzy sobie świetnie radzą. Bułgarzy troszeczkę zaspali. Jest w sumie tylko jedna dywizja, która się wycofuje. Daj się jej wycofać. Okej. Podamy wojnę i bot się wycofuje. No mądrze, mądrze, mądrze. Jakbyśmy na całej linii puszowali. O kurde. Tak pi razy drzwi bym powiedział. A może tak defensywniej? Dobra, zatrzymaj po tym, bo to źle wygląda. Ale ważne jest to, że nasze czołgi się przebijają, więc nasz polski blitzkrieg jako tako będzie działał. Czy mamy dominację w powietrzu w tym regionie, gdzie chcemy? Tak, tutaj mamy dominację. To mnie mega interesuje. Mamy wsparcie sił powietrznych? Tak, w ogóle mamy wszystko wsparcie. O Jezu, jakie to piękne. Dobra, ale nasze czołgi gwałcą. Dobra, i teraz się rozpędzimy. Tylko że my jeszcze chyba całej kawalerii nie wyrzuciliśmy, mamy troszeczkę kawalerii. No troszeczkę kawalerii zawsze się chyba kierowniku, zawsze, zawsze. W sumie lecimy od razu na Moskwę? Gdzie jest ta Moskwa? Gdzie oni tą Moskwę dali? Gdzieś Moskwę mamy za miedzą, nie? Gdzie jest? Czekajcie. Tu jest. A nie, nie ma stolicy. W Piotrogrodzie jest stolica. O.
Okej. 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 W sumie te czołgi możesz rzucić tutaj. Brakuje mi jeszcze jednej armii piechoty, która by pomagała uzupełniać wyłomy, bo widzicie, jest wyłom i teraz piechota z tym nie idzie. Jesteście pewni, że ta Bułgaria daje? No, nie daje rady. Bo jak oni nam to zajmą, to jest dużo ropy. Ja nie chciałbym, żeby oni to jednak zajęli. A wy się nie ruszycie z pomocą. Halo, towarzysze, bracia wschodu, pomożecie? Nie. Dobra, Pilecki, sprawa jest. Sprawa jest... To mega wielka jest sprawa. Chodź, panie Pilecki. Musisz pan ogarnąć sytuację, to jest dramatiren. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Już, już, szybko. W sumie... Chodź tutaj, zrobimy inaczej. Cyk. Chcę, żebyś bronił przede wszystkim Wołoszczyzny, o, w ten sposób. I w sumie też możesz pod Sikorskiego tu dołączyć. O kurde, ty, dwie dywizje, było pusto, trzeba było atakować. Przybijać się. Totalen Krieg for Kaiser und Vaterland. Dawaj, kociołek. Jakby miał więcej niż 5 dywizji pancernych, to już by były kociołek, byśmy z drugiej strony puszowali, ale że obecnie mamy tylko kilka dywizji pancernych, no to widzicie, musimy sobie jakoś tak prowizorycznie radzić. Okej, no i tu już brakuje dywizji, ty musisz jechać dalej. Ty możesz tym czołgiem, wiem, skontrować ich przez rzekę, co jest jednak głupie. Co jest bardzo głupie. Tu jakieś... Co to za dywizja się zaplątała? Totalen Krieg! Naprzód. Tą dywizję też do przodu wyszli. Ten Polszturm daj tutaj. Okej, ej, wy mieliście go atakować. Aha, tylko że oni tu nie graniczą z tym. Halo, co jest z moją ropą? Uratowana ropa? A, ropa uratowana, uff, macie farta. Znaczy, dopiero będzie uratowana. Niepotrzebnie zaufałem Węgrom. Wiem, że chcecie dać mi dywizję pod moją kontrolę, ale ja bym chciał, żebyście wy sami walczyli. Naprawdę chciałbym takie rzeczy. Czy mogę sobie stabilność? 65 stabilności, nice. Zwrot ziem, zwrot ziem, tu już nic nie zrobię. Kolej wileńsko-warszawska. Niech będzie, niech będzie. Mam jakieś czołgi w magazynach? To tak średnio bym powiedział. Mogę zmienić te template'y? To trochę pójść do artylerii, znaczy ciężarówki wymyśliliśmy w tej kraju. I no wiecie, no nie jest tak, jak powinno. Czekajcie, to miało być zmotoryzowane. I zmotoryzowane. No i piękna dywizja pancerna. Bardzo piękna. Pięciutka. Jezus, jaka piękna. Ile oni mają soft ataku? 454. No kiedyś się więcej robiło, ale niech będzie. Dobra, i tu brakuje mi kociołka. Radzieckie czołgi, oh my god. Radzieckie czołgi. Najgorzej. Wrzuć tu dywizję. Wrzuć tą dywizję do góry. Tu myślimy o pierwszym kociołku. Nie będziemy na całej linii puszować. O kurde, dobra, nie puszuję już. Bo za duże straty będą, a Rosjanie się to jednak nie jest taki tępy Związek Radziecki. Będą się bronić. Gdzie są moje dywizje pancerne? Gdzie wyście tu utknęli? Na jakimś wypizdowiu górnym. Dawaj tę dywizję. Totalen Krieg. Więcej dywizji pancernych, okej. Przynajmniej ropy nam nie brakuje.
Rumuni całkowicie zaspokajają nasze potrzeby, jeżeli chodzi o ropę. No 3 dywizje wrzucili. Przez rzekę trzeba będzie puszować. Jeszcze puszują na ten czołg. Dobra, ale tu się przepuszowaliśmy. Nice. Nice, nice, nice. Najwyżej tą piechotę przykąsamy w ten sposób. Brakuje mi jeszcze jednej armii piechoty, która by po prostu szła z tymi czołgami i uzupełniała wyłom. Dajcie tak z 16 dywizji na prędkości. Ty, oni nawet atakują. Halo, ten Polszturm nie wytrzyma uderzenia wojsk pancernych. Oni w ogóle nie przebijają tego. Gdzie są moje dywizje pancerne? Tu. Tu, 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 tu. Nie atakować. Halo, tu musimy domknąć kociołek, bo nas zaleją. Ten Polszturm jest słaby, ale to jest kwintesencja syndykalizmu. Wsparcie. Wsparcie wysłać. Wysłać wsparcie. Wróg kąsa. Kąsa i atakuje. Trzymać, trzymać linię, bandyty. Domknąć te kilka dywizji. O, dobra, tu się przebijemy. Nasze czołgi na razie są immortal dla nich. To dobrze, tu ich od razu skontruj. Okej, powinniście zdążyć. Dobra, jest pierwszy kociołek. Jest pierwszy kociołek. Znaczy w sumie już pierwszy był. To jest drugi kociołek tej wojny. Ciekawe, jaką doktrynę wybrali. Totalen Krieg! To jest nasza doktryna. Jak wy sobie radzicie tam? Tu są wojny, tu są wojny. A z Chinami też walczycie? Nie, z Chinami nie walczycie. Walczycie. O Jezus, wy z tymi Tybetami walczycie. Tybet jest czym? Nawet nie wiem. Kolej wileńsko-warszawska, zwołanie drugiego Wielkiego Sejmu. Nowa konstytucja. Napiszemy nową konstytucję. Pięknie. Konstytucja. Konstytucja. Jezus, a się rzucili na tą ropę. Halo, bo mi Wołoszczyzna skapituluje. Czemu tu dywizji nie ma? Ale ci Bułgarzy są porąbani. Kurde, no rzucili się. Ja myślałem, że oni będą tutaj sobie siedzieć, bo oni nie są majorem tej wojnie, nie? No nie są. Ja chciałem nawet zostawić przy życiu. I zbytnio się tam nie afiszować. A oni wzięli się, rzucili. Jak dziki w kompot i się przejść nie da. Dobra, zlikwidujmy ten kociołek i pomyślimy co dalej. Możemy w sumie się udać od razu na Piotrogród, tylko że tam są lasy. Ty, oni nawet nas puszują. A kurde. Ej. Ktoś w komentarzach napisał, żebym nie atakował teraz Związku Radzieckiego, w sensie Republiki Rosyjskiej. Poczekał, aż oni sobie skończą tą wojnę i dopiero wtedy ich przeatakował, bo będzie za łatwo. No ja nie wiem, oni obecnie walczą na dwóch frontach i nie jest to tak kolorowo. Gdyby nie to, że mamy nieśmiertelne dla nich dywizje pancerne, to byłoby naprawdę ciężko. Poważnie. Ja na serio, ja nie kłamię. Dawaj te dywizje pancerne. Dobrze, dobrze. To, że gdzieś się cofniemy, to jeszcze nic... Tu można kociołek zrobić. No i kolejny kociołek. Tu nawet rzucimy dywizję pancerną i przejdziemy tędy. Chyba że... O, coś się dzieje. Qing spiszował... To była fajna wojna na dwóch frontach. Naprawdę fajna. Nie no, cieszę się, cieszę się.
Halo, przyjmijcie mnie z powrotem. Halo, halo, panie Piete, ja żartuję, panie Bebiko, wpuśćcie mnie, panie Mosley, w sensie ten, Ower, wpuszczajcie mnie z powrotem. <laughs> Ja żartowałem. Oh my god, dobra, spokojnie, nie takie wojny się wygrywa. Najwyżej cofniemy się na linię Bugu i będziemy się bronić, forty już są. Halo, Totalen Krieg. Wiesz co, dajcie mi tę dywizję. Bo jak wy i tak macie nic z nimi nie zrobić, to wyślemy je do wojny na Bułgarii. Ile to jest dywizji? 14. Chodźcie tu. Pomożecie. Pomożecie? Pomożemy, towarzyszu generale. O, ciężarówki. W sumie te ciężarówki. Niemieckie Ople. Dawaj te niemieckie Ople. Wrzuć tutaj. Co jeszcze masz fajnego? Dobra, i te dwie dywizje wrzuć tutaj. A reszta niech leci tu. O, cyk, pięknie. Bo trzeba tych bułgarskich bandytów spuszować. I teraz tak. Moje piękne dywizje pancerne nie będą stały tutaj, bo tu jest bez... W sumie Smoleńsk wypadałoby zdobyć, ale to po kiedy indziej. Dobra, kociek zlikwidowany. Zobaczymy sobie straty. Straty są... O, już pół miliona stracili, a my 94 tysiące. Ej, dużo! O 2 września. Kurde, mogłem poczekać do 1 września i powiedzieć wojnę. I teraz wy, towarzysze, bracia, siostry, pojedziecie tu. Cyk, zapraszam. Zapraszam bardzo serdecznie. Trzeba Bukareszt odbić. Ja nie śmieszkuję. To są forty. Serio daliście sobie forty zdobyć. Ale ci Bułgarzy dywizji natrzepali, no. Nie może być. Atak Pepans, przebicie. Daj w sumie tego ura. Zaraz z mechy zrobimy. Jej. Innowacja wkracza do polskiej armii. Tu są w sumie puste prowincje. Pozdrawiam Paradox. 3 lata po wydaniu tej śmiesznej, popsutej gry. A bot znowu nie ustawia dywizji w grze. A hatfu na tą grę, to jest ostatnia seria z Hearts of Iron. Ja wam obiecuję, z ręką na sercu mówię, to jest ostatnia seria z Hearts of Iron. Cieszcie się i oglądajcie, póki możecie, bo już nigdy więcej tego na kanale Syf u mnie nie będzie. Zmieniamy content całkowicie na, nie wiem, CK2 i Minecraft. Tak, to będzie dobre połączenie. Będziemy grać tylko w CK2 i tylko w Minecrafta. Będziemy pluć na Paradox. Będziemy prowadzić Total Krieg w Minecrafcie i CK2, w sensie Crusader Kings. Dobra, czy dywizje pancerne dotarły? Docierają powolutku. Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Chyba że to jest pułapka. Czy to jest pułapka? Halo? Czy to jest pułapka? Nie, to nie jest zasadzka. To nie jest żadna zasadzka. It's a trap? No, it's not a trap. To jest po prostu paradoks, kuwa, w 2019 roku. A popsute jak zwykle, niedziałające gówno. Aaaa! Było grać w CS-a dzisiaj rano. Ale tu nas puszują. Halo, ej, tu miała być moja ofensywa pancerna. Czemu oni mnie tu atakują? Won! A no tak, bo to jest Antonowicz, on wyznaje tylko doktrynę ataku. Jak go zaatakują, to nie wie, jak ma się bronić, to nie wie co robić. Dalej jakiś perków nagrzmocił. Nie, czekaj, to nie jest Antonowicz, to jest ten. To jest Jezus, to jest Rommel, to znaczy Rummel. Nic dziwnego. Trzymacie się, towarzysze? Trzymacie się. Dobrze, bardzo dobrze. Rzuć tu dywizję. Dawaj na cymcy małe. Co?
Cymlańs, Boże, czy... Wcześniej dzisiaj jest cymcymała, kurwa. <laughs> Przepraszam. Puść tę dywizję tutaj, cymcymała. <laughs> Puszujcie tę dywizję. Halo, proszę się obronić, bo ja tu chcę ofensywę pancerza. To w ogóle są bagna, to nieźle w czołgi w bagna wrzuciłem, ale to są równiny, to tędy przejdziemy. Pod warunkiem, że utrzymacie linię frontu, bandyty. Za co wam płacę? Znaczy wam nie płacę, ale trzymać się! Trzymać się, wróg nie może wejść do Berlina! Proszę te czołgi otoczyć. Dywizję pancerną im zmontujemy, w sensie rozmontujemy. Chciałem zobaczyć, jaki template mają tych pancernych, ale mi chyba nie pokażą. No chyba nie. O, Polszturm, chodź tutaj tym Polszturmem. Zostań tutaj. Się możesz tu przydać. Wypuszczujcie ich z Rostowa, to mega nam pomoże. Wy tu gdzieś macie ropę, nie? O właśnie, tu macie ropę i my tu będziemy szli. Badania nad rakietami. Dyrektywa europejska. Interwencja w drugim Weltkriegu. Musimy zająć centralną Polskę. Owy bandyty jedne. To my zrobiliśmy prewencyjne uderzenie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pięknie, pięknie. Czekajcie, dotarły posiłki, dotarły posiłki. Czy gdybyśmy połączonymi siłami naszych wojsk przeatakowali Bukareszt, czy byśmy go wyzwolili? Bardzo proszę. To aż źle wygląda. Co się dzieje na tym wschodzie? Zniszczyliście ten czołg. Kurde, za szybko chciałem popatrzeć template. No dobra, no wykorzystaliśmy to, że głupi bot nie ustawił dywizji. I po prostu sobie weszliśmy jak do siebie. No proszę bardzo, wchodzimy. Totalen Krieg. Przełamanie za wszelką cenę! Tak jest, towarzysze! Badania. Fala wojsk zmechanizowana. <laughs> Rychło w czas. Fajnie, jakbyśmy dalej na kawalerii bazowali i ciężarówek nie mieli wymyślonych. Zdobędziecie ten Bukareszt? 72, zdobędziecie. No i good, good. Wyzwolicie Bukareszt. W ogóle są jakieś zakłady roponośne, trzeba to zdobyć, przejąć, ocalić, wyzwolić. Czy wybroniliście już się? Dobra, więc teraz leci atak pancerny. Nie przez bagna, tylko tutaj obok. Cyk. Wrzucacie tę dywizję do pomocy. Cyk. Bo czołgi fajnie atakują z piechotą albo jakimiś innymi zmechami, bo same są zajebiste, ale potrzebują zawsze wsparcia. Przetwórstwo ropy, co my chcemy? My chcemy nie, może nie husarza. My chcemy 14 TPA w wersji artyleryjskiej. I możemy wprowadzić zmiany w gospodarce. Do lotnictwa bym coś rzucił. Szansa, atak, desant powietrzny, atak wsparcia, przechwycenie, minacja. Ja bym zająca wrzucił. To będzie dowód, że zające latają. Bo niektórzy twierdzą, że zające nie latają, a zające latają. Dobra. Co z tym Bukaresztem? Halo?
Jak zdobędziecie Bukareszt, to nie ma śmieszków, heheszków. Dobra, weszliście tu świetnie, więc teraz tak, lecicie tu, ale połowa przeatakuje tutaj razem z tymi, bo chciałbym te zakłady wyzwolić, ok? Bo ropa jest tu u góry, tak? Tak, tu jest u góry, ale tu te zakłady mi powinny pomóc zboostować wydobycie to. Okej, jak ten nasza inwazja pancerna? Weź tu Polsztrum wrzuć do pomocy, żeby była tak z wielu kierunków. Polsztrum będzie flankę zabezpieczać. Jak to na południu to wygląda? O kurde, no tak średnio. Śmieszki heheszkami, ale te dywizje Polszturmu są beznadziejne, bo to jest milicja. Milicja jest dużo słabsza, nawet jak jest 20. Chyba żebym 40 to zrobił. No ale to jest symbol syndykalizmu, tego się nie zmienia. Partia wymaga, aby dywizje Polszturmu szły w pierwszej linii. Dobra, zakłady przemysłowe wyzwolone. I o to chodziło. Turururu, tururu, tururu, tururu. Czy my się przebiliśmy? Tak, my się przebiliśmy. Musimy teraz chwilę poczekać, żeby przyatakować znowu. Totalen Krieg wprowadzić. Zostaw tą piechotę jedną. Okej, i zrobimy kociołek. Niewielki, niewielki. Na początku chciałem lecieć od razu do Piotrogrodu z tego wyłomu, ale chociaż jak zdobędziecie to, to możecie teraz lecieć pod Smoleńsk i Smoleńska lecieć pod Piotrogród. Tak będziemy się z nimi caskać. Bo globalny plusz, push, plusz, tak. Jest na razie... A, wycofuj się! Wycofuj się za rzekę, retreat! Retreat, towarzysze! Czołgi, o właśnie, pokaż czołgi, co ty masz w tych czołgach? No czołgi tylko, no ale przebijamy te czołgi? Uj, my... Rokossowski, ty zdrajco, jaki on jest napakowany. Rokossowski, ty bandyto i zdrajco. Trzeba pepance ulepszyć, co my mamy? Możesz awansować. Gówno nie możesz awansować, zdrajcy, kłamcy. Jak my mamy pepance zrobione? Aha, to wiele wyjaśnia. <laughs> Naprawdę wiele wyjaśnia. Naprawdę zajebiście dużo wyjaśnia. Rzuć dywizję do pomocy, okej. Chyba żebyśmy na razie odpuścili Rosję. No jak odpuścić Rosję? To musi być totalny Krieg. I byśmy spuszowali Bułgarię. W sumie rzuć tutaj was do pomocy. Kolejne czołgi się przygotowały. O kurde, ty, bo mój atak się złamuje. Te 4, dobra, weź na razie. Na razie nie będziemy zmieniać na zmechy, bo nie mamy tych zmechów. Zaczniesz mi za to robić pepance i to na gwałt. Na gwałt pepance będą potrzebne naszej armii. Bo my w dywizjach mamy pepance, nie? Piechoty. Dywizja piechoty. Tak, jako wsparcie. Ty, bo nasz atak w tych lasach się załamał. Towarzysz Dzierżyński jest niepocieszony. Ty, w ogóle oni chcą nas wypuszować. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? O, lotnictwo tu wrzucili bandyty. No nie tego się spodziewałem. O kurde, ty, czerwono na tej linii frontu. Gdzie mieliśmy tą linię fortów? <laughs> Tutaj, tak? Tu się będziemy bronić. O, ale tu się przepuszowaliśmy, dobra. Wyrzucić ich za rzekę. Niech wracają tam, skąd przybyli. Tu w sumie też możecie przepuszować. Okej, good, good, good. Wyrzucamy ich.
Wyrzucić ich. Okej, dobra, wiecie co, tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. No jak widzicie, wojna z Rosją to nie będą przelewki. To nie jest cesarstwo niemieckie, to nie jest cesarstwo austriackie, to jest po prostu wielka jebutna Rosja, która zdążyła się zjednoczyć i zreformować, więc no <laughs> łatwo nie będzie. Przypominam łapkę w górze i soczystym komentarzu i przypominam, że można dawać propozycje na nazwę sojuszu, bo ZSRP to tak trochę zbyt sowiecko brzmi. Dobra, cześć, trzymajcie się, na razie.